Hejka! Tu wasza Blythe i dzisiaj przychodzę do Was z zapychaczem na kanał. Jak to się nazywało? Witam Was w LPS Tagu! Cóż za przemyślana i bardzo wartościowa nazwa. I może przejdźmy do pytań. Pytanie pierwsze. Jaki jest Twój ulubiony kształt LPS nie pop? Myślę, że to są tabikaty. Pomimo tego, że mam ich strasznie mało, to jest to naprawdę ładny kształt. Ogólnie to mam też obsesję na punkcie takich małych kotków. Tutaj macie zdjęcie jednego z nich. No totalnie nie wiem, jak się nazywa ta figurka, ale naprawdę mogłabym kupować i kupować tylko te kształty. Szkoda, że nie mam żadnego z nich, ale to szczegół. Pytanie drugie. Jakiego kształtu najbardziej nie lubisz? No to może to są persy, bo nie da się na nie nic nałożyć i zajmują dużo kadru na filmach. I ogólnie też myślę, że nie są tak dobrze dopracowane jak inne pet shopy. I ogólnie odkleił mi się patyczek. Ale tak też bez patrzenia pod względem nagrywania, to myślę, że wszystkie pet shopy są bardzo ładne. Może te pet shopy, które podchodzą mi pod kozę? A nie wiem, czy to jest koza, to jest chyba jakiś long hair albo... Nie, w sumie nie wiem, nie będę się mądrzyć, ale dla mnie to wygląda jak koza i nigdy nie podobały mi się... Nie podobał mi się ich wyraz twarzy, bo były takie znudzone życiem i w ogóle i w sumie to było smutne. Chyba można to zaliczyć, że tego nie lubię. Pytanie trzecie. Wolisz LPS z dziurkami <laughs> czy z magnesem? Magnesem? Naprawdę. A w sumie jest mi to obojętne, czy ma magnes, czy ma dziurkę. Niech tam sobie ma co chce. Mi to wszystko jedno. Pytanie czwarte. Czy wolisz LPS pop, czy nie pop? Ogólnie myślę, że popy, niektóre popy, wszystkie popy, nie zasługują na taką wartość, po jakiej chodzą. Ogólnie dla mnie to jest duża przesada zapłacić za kawałek plastiku jakieś 400 złotych. <laughs> Co? Według mnie wszystkie pet shopy powinny być w podobnej cenie, począwszy od żabek po jakieś kotki albo pieski, bo to w sumie się niczym nie różni, tylko tym, że po prostu Sophie stworzyła takie coś jak kształt popularny. Wcześniej Hasbro chyba tego nie kontemplowało, z tego co wiem. Ja miałam kiedyś taką obsesję na kupowanie drogich pet shopów, ale nie dlatego, że były drogie, tylko dlatego, że mi się podobały. I w sumie teraz żałuję, bo przewaliłam na to dużo kasy i przykre. Pytanie piąte. Wolisz jednego oryginalnego LPS Pop czy 5 fake LPS Pop? Myślę, że dla mnie nie robi to dużej różnicy, chyba że pet shop fejkowy będzie już naprawdę w złym stanie i będzie to tak z kilometra widać, że o mój Boże, to jest fake.
Ogólnie sama mam dużo takich fejków, które są bardzo zbliżone do oryginała i niektórzy nawet takie mają, wow, naprawdę to jest fake? Bo wygląda jak oryginał. Więc jeżeli to by były takie fejki, <laughs> to wtedy biorę 5 fejków. Ale jeżeli będą naprawdę bardzo widoczne, że to są fejki i ogólnie oczka im się rozjadą i kształt mordy, to nie, to ja wtedy biorę jednego oryginalnego. Pytanie szóste. Czy wolałabyś mieć wszystkie kształty LPS na świecie, ale nie mieć żadnego pop? Czy mieć wszystkie kształty pop i ich odpowiedniki, ale nie mieć żadnego nie pop? Ogólnie to jest tak, że więcej podoba mi się nie popów, więc teoretycznie wzięłabym wszystkie niepopy, ale kształty popularne, pomimo tego, że są przeruchane, też są bardzo ładne. Więc w sumie ciężko wybrać. Myślę, że wzięłabym i to, i to. Pytanie siódme. Jaki kształt LPS Pop najbardziej lubisz? Myślę, że to są short hairy. One są takie ładne, wszystko można z nimi zrobić, wszystko można na nie nałożyć. Ale również coli ostatnio mi się upodobały. Dogi też są spoko. Myślę, że to są moje takie top 3. Bo pomimo tego, że dobrze się z nimi pracuje, to mają też ładne wyglądy. No, nie mówię o wszystkich, bo w każdej kolekcji zdarza się jakiś nie. Ale naprawdę spora część ich jest bardzo ładna i Boże, kupiłabym wszystkie, ale nie stać mnie. Pytanie ósme. Jakie jest twoje marzenie nie pop? Więc tutaj już wcześniej pokazałam wam tego kotka. On jest przepiękny, po prostu proszę, kupcie mi go na urodziny. O mój Boże, on jest taki piękny. I myślę, że to chyba będzie tyle, bo już w sumie nie kupuję pet shopów. Chyba moja moda na to się już skończyła. Pytanie dziewiąte. Jakie jest twoje marzenie pop? No to ja myślę, że to może być ten jamnik, aczkolwiek nie mam na niego jakiegoś wielkiego parcia, bo nie będę wydawać tyle na kawałek plastiku. I też nie jest on jakiś, o mój Boże, piękny, po prostu bardzo podoba mi się jego umaszczenie i te kropeczki. I ogólnie z wyglądu jest bardzo ładny, ale nie wiem, dałabym za niego maks 80 zł, a nie. I również jest to ten short hair. Planuję go już kupić od 2 lat i jakoś mi nie idzie. Więc mam nadzieję, że może kiedyś mi się to uda. No ale też nie mam żadnego nacisku na to, bo myślę, że jak będzie okazja, to wtedy kupię go za dobrą cenę. Pytanie dziesiąte. Czy traktujesz fake LPS Pop jak oryginalne? Myślę, że tak. To znaczy, nie mam dużo fejków, które wyglądają strasznie na fejki. Myślę, że połowa moich popularnych petków jest fejkami, więc tak, traktuję je normalnie.
Czemu miałabym je traktować inaczej niż oryginalne? Używam go tak samo jak normalnych, oryginalnych popów. Nie ma to dla mnie większego znaczenia, jak wygląda, czy jest oryginałem, czy nie. Chyba że naprawdę ma już duże defekty i widać je i to aż kuje w oczy. Okej, to już było wszystko w tym dzisiejszym filmiku. Możecie pisać na dole w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć na moim kanale, bo ja nie jestem kreatywna i nie mam za dużo pomysłów. Niedługo planuję wypuścić serial, ale to dopiero na 100 subskrypcji, więc myślę, że to jeszcze za jakiś czas. No na razie co? Trzymajcie się, powodzenia w szkole i tam dalej. I do zobaczenia! Cześć!